Dwa słowa, dwa słowa do tego, co powiedziała pani poseł przed chwilą.
Palikota, tak, bardzo proszę.
Ja mam świadomość tego, że program Ruchu Palikota, jak program Prawa i Sprawiedliwości bardzo się różni, natomiast ja się całym sercem podpisuję pod to, co powiedziała pani poseł. Tak, jak najbardziej takie pakiety równościowe czy programy równościowe powinny być tworzone i powinny być, myślę, że one tworzone w sposób dość radykalny, tak? Czyli jeżeli rozmawiamy o parytecie, to rozmawiamy o prawdziwym parytecie, a nie o kwocie. Jeżeli rozmawiamy o układaniu list, to, to na zasadzie suwaka, a nie na liście. To jest chyba Prawa i Sprawiedliwości w pierwszej dziesiątce jest jedna bądź tylko dwie kobiety. Myślę, że jeżeli my tego nie zrobimy i nie zrobi tego między innymi tutaj dla organizatorów Wielkie Ukłony Kongres Kobiet, jeżeli powiedziałam błędną liczbę, to, to, to przepraszam, gdzieś wydaje mi się, że ta liczba jest małej ilości kobiet, jeżeli chodzi o, o pierwszą dziesiątkę, ale
Wie pani, no, zawsze było więcej prawicowych kobiet w Polsce, w Sejmie niż lewicowych. Naprawdę, ja od osiemdziesiątego dziewiątego roku to obserwuję, ale przepraszam.
jakby wracając do, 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 do tych pakietów równościowych, myślę, że dopóki my nie wywalczymy sobie tej prawdziwej równości, no mężczyźni za nas tego nie zrobią, więc tak, oczywiście jak najbardziej, ja mówię, całym sercem się pod tym podpisuję.
I jeszcze pani Iwona, tak?
Ja chciałam tak ad vocem. Oczywiście ma Pani rację, że, że u nas jest mało kobiet na liście. Ja chciałam się z, z Paniami podzielić tym moim doświadczeniem. Jestem wiceprezesem Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwości. Miałam wpływ na układanie listy. I proszę mi wierzyć, że doszło do tego, że ja musiałam kobiety namawiać, aby y, chciały wystartować.
No pewnie, bo w takiej partii to...
Wiecie dlaczego? A ja wam powiem dlaczego.
Ale po co namawiać?
Ale niech pani poseł powie, to jest ciekawe.
Mówiły mi o tym, że mają problemy, że będą miały problemy w domu, nie poradzą sobie, ponieważ nie ma pomocy państwa, tak aby mogły się zaangażować w politykę, w ogóle w działalność społeczną.
Po jej doświadczeniu.
W związku z tym my powinniśmy dążyć do tego, aby kobietom ułatwiać yy, angażowanie się w, w sferę i w politykę i w sprawy społeczne, żeby były dostępne przedszkola, dostępne żłobki, żeby była wszelka pomoc do tego, aby kobiety chciały i miały czas angażowania się.
My chcemy, PiS nie musi.
Bo jeżeli tego nie zmienimy, to nie namówimy kobiet do tego, aby angażowały się w politykę.
A ojciec gdzie i mąż?
PiS nie musi, my chcemy.
A ja bym jeszcze jedno słowo chciała.
Chwileczkę, sekundę, bo ja chciałabym teraz pani Alicję, panią Alicję Węgorzewską zapytać, bo